Witam wszystkich na kolejnym odcinku porad z fizjoterapii kanału dorehabilitacji.pl. Jeśli masz złą budowę ciała, czyli przesunięte barki do przodu, głowa do przodu, powiększona kifoza piersiowa, jesteś osobą, która przeszła zabieg mastektomii, czy też jakikolwiek inny zabieg w rejonie obręczy barkowej, czy też jesteście osobami, które intensywnie ćwiczą na siłowni i odczuwacie bóle związane z rejonem barku, ograniczenie ruchomości, osłabienie, dalej bóle, które schodzą po klatce piersiowej, też w trakcie ruchu, bóle między łopatkami lub łopatek, to ten odcinek będzie dla Was, ponieważ postaram się w nim pokazać Wam, co jest przyczyną, co może być przyczyną tego typu bóli i oczywiście jak zawsze kilka propozycji łatwych ćwiczeń do wykonania w domu, aby sobie jakoś z tymi bólami poradzić. Zapraszam. Problemy wynikające właśnie z tej budowy ciała, z głowy, przesuniętej głowy do przodu, te wszystkie bóle, ograniczenie ruchomości, osłabienie rejonu obręczy barkowej, bólów klatki piersiowej, bóle międzyłopatkowe czy też łopatkowe, wynikające z zabiegów po zabiegach operacyjnych, czy też po ciężkiej pracy, czy też intensywnych ćwiczeń na siłowni, mogą być następstwem problemów z mięśniem piersiowym większym i jego przeciążeniami. I tym mięśniem chciałbym się dzisiaj zająć. Nie będę tutaj wnikał w jakąś taką szczegółową anatomię, tego jest dużo w internecie. Króciutko na jej temat i za chwilę przechodzimy do ćwiczeń, które powinny Wam pomóc, jeśli ten mięsień będzie problematyczny. Mięsień piersiowy większy, jego włókna idą mniej więcej w ten sposób, powiedzmy od mostka, tu obojczyka, mostka, rejonu górnej prostego brzucha, idzie sobie w ten sposób, w tym kierunku do guzka większego kości ramiennej. Ten układ włókien Was interesuje w ten sposób. To jest mięsień piersiowy większy. Jego ruchomość, jego funkcje to są takie, że robi ten ruch, robi ten ruch, może być ten ruch, czyli wypychanie stawu barkowego do przodu, obniża nam staw barkowy, bierze udział w rotacji, czy też rotuje nam wewnętrznie. I teraz, jak wyłapać, jak sprawdzić, czy jest problem z tym mięśniem? Wystarczy zrobić rękę prostą, lekka rotacja i teraz słuchajcie, przykładacie sobie rękę zdrową i robicie ruch w ten sposób tu, czyli ta ręka blokuje, a ta się siłuje, czyli tak jakby w tą stronę.
Na tym poziomie, ewentualnie po skosie na tym poziomie, ewentualnie od dołu po skosie w górę. Też blokuję, nie robimy tego ruchu, tylko blokuję, ale chcę wykonać ten ruch. Chcę wykonać ten ruch, ale go nie wykonuję, bo mnie blokuje zdrowa ręka. I teraz jeśli w tym ustawieniu poczujecie jakiś ból, już może świadczyć o tym, w tym rejonie, że mamy problem z mięśniem piersiowym większym. Potwierdzi nam to ustawienie ręki w ten sposób, że jak przejdziemy linię ciała do tyłu, będziemy czuć rozciąganie, dość intensywne, na granicy bólu lub nawet bolące. Czy tak, czy tak, czy tak. I już wiemy, możemy podejrzewać, że mamy problem z mięśniem piersiowym większym. Teraz jak to wyleczyć, jak się za to zabrać w warunkach domowych? Najlepsza tu będzie metoda PIR, czyli poizometryczna relaksacja mięśni. Kładziemy się na krawędzi łóżka i teraz, tak jak wcześniej pokazywałem, mamy te trzy ustawienia, czyli tak jakby pod kątem 90 stopni, 45 powiedzmy, no nie wiem, tutaj będzie z 70, 80, tak? Nie tutaj. Więc co robimy? Ja pokażę to na tym poziomie. Robimy wdech i unosimy sobie rękę. Nawet możemy ją lekko zrotować wewnętrznie i unosimy ją do góry z wdechem. Następnie utrzymujemy 8 sekund, robimy wydech i rękę swobodnie opuszczamy, a potem zostawiamy ją w sile ciężkości, niech ją ładnie rozciąga. Nic z nią nie robimy. I znowu unosimy do góry, wdech, 8 sekund i wydech. I zostawiamy ją, żeby troszeczkę ją ta siła ciężkości pociągnęła. To samo robimy tak, czyli możemy robić ten ruch. Nie musi być tak wysoko, ważne, żeby tylko unieść, wytworzyć napięcie, a potem rozluźnienie, czy to też w tej sytuacji wdech, czyli ruch będziemy robić tak i potem wydech i niech on się tam ładnie nam rozciąga w tym ustawieniu. Takie coś powtarzamy 2-3 razy na każdym aktonie. Dlaczego są te trzy ruchy? No bo mówię, mięsień piersiowy większy ma tak jakby trzy miejsca przyczepów początkowych, to jest jakby części. Część obojczykowa, mostkowo-żebrowa i właśnie brzuszna, czyli gdzieś tam wchodzi w pochewkę mięśnia prostego brzucha. I teraz na te aktony my musimy trzy zadziałać tym rozciąganiem. Dalej, jeśli mamy tutaj bóle, to palpacyjnie też go odczujemy bólowo, więc znowu robimy sobie ustawienie takie i rozcieramy. I teraz ważne było to, co mówiłem wcześniej. Ręka pokazywała Wam, że tak idą włókna, więc my masujemy w ten sposób.
Czy to w tym ustawieniu, czy to w tym ustawieniu, czy to w tym ustawieniu. Ogólnie rzecz biorąc warto masować poprzek głęboko, powoli, mniej więcej tak od mostka w kierunku głowy kości ramiennej. I to by było taki jakby początek, takie fajne rozciąganie i rozmasowanie tego mięśnia na początek terapii. Możemy za niego zastosować, zadziałać przeciwbólowo, stymulując jego antagonistę, czyli najszerszego grzbietu. Ale zanim my to wprowadzimy, musimy sprawdzić, czy z najszerszym grzbietu jest to wszystko w porządku, co nie zawsze bywa. Jeśli ktoś ma jakieś problemy, najczęściej ten najszerszy grzbietu też jest w jakiejś tam dysfunkcji. Jak to sprawdzamy? Kładziemy się prosto i jak sobie zrobimy takie ustawienie, jedni będą mieli tak, drudzy tak, ja mam akurat tak, bo mam te stawy barkowe rozciągnięte, ale chodzi o to, to jest jakby podstawa. I teraz jeśli ja zrobię ustawienie nóg tak i docisnę kręgosłup lędźwiowy do podłoża i uniesie Wam się, poczujecie, że te ręce Wam się uniosły, że ten jakby bardziej jest trudniej dotknąć w kierunku podłogi, będzie to znaczyło, że mamy problem z najszerszym grzbietem. I teraz, żeby jego stymulować antagonistycznie i wpłynąć pozytywnie na piersiowy większy, to ja go muszę najpierw rozciągnąć. Jak robimy, jak pracujemy na najszerszym grzbietu? Kładziemy się w ten sposób, noga górna dotyka kolanem podłoża, leżymy na krawędzi, rękę ustawiamy sobie w ten sposób, zgiętą w łokciu, mamy skręcone fajnie ciało i teraz robimy ta sama sytuacja, poizometryczna relaksacja mięśni. Wdech, łokieć idzie do góry, wydech po 8 sekundach i puszczamy rękę wolno. I w ten sposób musimy popracować na najszerszym grzbietu. Także ten ruch może potrwać, to ćwiczenie może potrwać parę dni. Jak już poczujemy, żeśmy go fajnie sobie już rozciągnęli, wtedy będziemy wprowadzać stymulację tego antagonisty, czyli najszerszego, żeby zadziałać pozytywnie na nasz piersiowy. A jak to działa? Jak to robimy? Bierzemy gumę, to idzie z boku. Ręka ustawiona jest w ten sposób i ta guma może być gdzieś przywiązana, mi się nie chce wiązać. Będę sobie trzymał mocno. Chodzi o to, że ta guma musi być tak napięta, żeby Wam ściągało tą rękę w tą stronę. I teraz guma ściąga Wam rękę w tą stronę, a Wy robicie pulsacyjnie o, w ten sposób taką kontrę. Nie pozwalacie, żeby ona Wam ściągała rękę w tą stronę. I sobie tak pulsujemy. Przy wyprostowanej sylwetce, mówię, najlepiej to przywiązać do drzwi, do drabinki, do czegokolwiek i pulsacyjnie robić blok, przeciwdziałać działaniu gumy.
To jest jakby terapia mięśnia piersiowego większego w warunkach domowych. Ale, jak mówiłem wcześniej, on jest dość troszeczkę zbudowany, też ma trochę złożoną te funkcje ruchowe i nie powinno się go rozpatrywać wyłącznie jako jednego mięśnia. Warto przy tym sprawdzić jeszcze inne mięśnie, co najmniej ja tu pokażę dwa. Jeden to będzie mięsień piersiowy mniejszy. Pokazałem, nakręciłem już wcześniej filmik na ten temat, zaraz Ci pokażę link, ale jak już leżymy i rozciągamy sobie ten piersiowy większy, możemy też rozciągnąć piersiowy mniejszy. Pozycja bardzo podobna, na krawędzi łóżka, ręka leży i tylko unosimy bark do góry w ten sposób, a ręka wisi swobodnie. I robimy wdech i wydech. I puszczamy ją swobodnie w tej pozycji. Wdech, 8 sekund, wydech. Możemy zadziałać z ciężarkiem, ta sama sytuacja. Wdech, 8 sekund, wydech. Ciężarek pomoże nam jeszcze bardziej rozciągnąć mięsień piersiowy mniejszy. I ostatnim mięśniem, na który bym pokażę Wam, żeby to tak w całości miało ręce i nogi, taki sens ta terapia, to będzie zębaty przedni. Mięsień zębaty przedni odpowiada za ten ruch ciosu prostego. Ten ruch. I teraz możemy go rozciągać. Rozciągamy go bardzo podobnie jak piersiowy większy, z tym, że ustawiamy się tak jak do najszerszego grzbietu. No, kolano znowu dotyka podłoża i ręka już nie idzie tak jak przy najszerszym, tylko idzie w ten sposób. Musi być rotacja, skręt tułowia. W tej pozycji rozciągamy mięsień zębaty przedni znowu. Wdech i potem jest wydech. Wdech, lekkie uniesienie ręki, wydech. I teraz myślę, że to przyda Wam się do tych wszystkich filmików związane z odcinkiem szyjnym, który też ma wpływ na bóle tego rejonu. Więc mięśnie klatki piersiowej, mięśnie odcinka szyjnego bardzo fajnie jest rozpatrywać razem, aby cała ta nasza terapia domowa bez pomocy specjalistów miała jak najlepsze efekty. No to tyle i do następnego razu. Hej!